Nie, bo muszę rzucić jedynkę. Brum, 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 brum. No mów, witam, witamy. No mów, witamy, idioto.
Witamy idiota. Witamy was tutaj kolejny. Ty zaraz, przecież to jest dokończenie tamtego filmu.
Nie, to jest początek tego.
Tego nowego.
No.
Dobra, zaraz powiedzmy z kaflem, zaraz nagrywamy tu filma nowego, innego.
Popchaj mnie, popchaj mnie.
Czy tu normalnie my se tu... Kurna, moplika mamy ogara 200.
O, chyta coś, chyta.
I kurde, i na papych trzeba biegów nie ma, wszystko się dupi. Tutaj takie gówno jest zepsute, o. Powiedzcie mi, jak naprawić, bo nie ma w ogóle iskry, nie ma iskry. On na Facebooku pisał do kolegów, bo oni się znają. Ale nie ma iskry. Za cholery, nową świecę kupiłem,
Weź no, spróbuj no jeszcze raz, popchaj mnie.
8 zł wydałem i gówno dupa.
Popchaj mnie!
Nie umiem. Czy ja się na tym znam?
Zapraszamy. Dawaj, czekaj.
Tak.
3, 4.
Puśćcie te sprzęgło.
Nagrywaj.
A co robię? A to ja odpolił?
Może teraz odpali.
Daj mi to, pa pan. Ustaw go na stopkach normalnie, legalnie.
Patrzcie, ja go teraz na koło wyrwę. Patrzcie. Czekajcie, czekajcie, jeszcze nie. Patrzcie go jak tu na koło. Brym, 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 brym.
A ja żem wczoraj palił gumę, nie? No weź tak, patrzaj, nie? Pokazuj mnie, nie? Normalnie tak. Siedziałem sobie, co nie? Jak na kostce sobie gumę palił, nie? Siedziałem, nie? Tak? Dodałem gazu ten, a jego tak ze stopek wybiło, tak pół metra nad ziemię przednie koło i dup.
To jedziemy.
Tak go wybiło, tak.
O, jedziemy, jedziemy.
To zaraz, no to trzeba odpalić to cholera, ja pierdzielę. Już to...
Poczekajcie, spróbujemy go odpalić.
Ja się na tym nie... Weź to umiem zrobić, o. Tym o, ty kopaj to.
Trzymaj się. Trzymaj się.
Kopaj w to gówno tam, o.
Ale to i tak nie podziała.
Podziała, jak będzie dobrze. Jak tylnie koło je w górze, to podziała.
Nie działa.
Bo teraz się sprzęgło ślizga normalnie w tym. Znaczy tu się nie trzymaj sprzęgła, puść sprzęgło. Tu jest, że się ślizga sprzęgło, dobra, ostaw to.
To jest gówno, widzicie?
Jada na piechty.
No, no jak filtera, no mamy normalnie taki filtera. Tu się te uchwyta na stary filtr się zepsuł. Tutaj nowa świeca nowiusieńka.
Z Bremo.
20... Tak?
No Brembo.
Beru, czy to?
Beru.
Beru, no.
Patrzcie, jadę na tylnym kole. O.
Ale w ogóle... Czy
Tak się teraz jeździ.
dwie stare świece, jakąś iskrę, czempiona. Wszystko mi się wydaje, że to jest coś zdupcone w tym o, tym głównie takim o.
Ryn, dyn, dyn. I skrowniki. Tak się teraz jeździ. Ryn, dyn, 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 dyn. Ryn, dyn, dyn. To ja jadę.
Aha. To jedź pan, jedź.
Co za kurestwo.
Coś żeś zajechał? Ty patrz, ej. Można wydupić reflektora, bo i tak nie działa i tutaj wkładać kamerę normalnie. <laughs>
No.
Jaka świetna zabawa.
Czekaj, tego tu, o.
No to się go rozkręca na dole.
Panie, ja cię tu zrobię za chwilę, patrz. Titka ci odłączę, tu ci iskrownik wyłączę. O, i teraz możemy jechać.
Trzymaj tego aparata. Spróbuję coś odłączać. Czy to może tutaj coś nie jest? To cholera to. To spierdzielę. O Jezu, się kiwo wszystko.
Jezu. Sprawdzimy, czy jest stan paliwa. Jaki jest stan paliwa dokładnie.
Duży.
O, uwaga. O. Tam coś pływa. Zaraz.
Ciągnij to.
Patrzę, tu mamy nakrętkę.
No nie wstaje się za mocno, bo to na ciebie źle wpływa. O, tu żem zrobił własne ręcznie klapkę normalnie z blachy i ją odkręcę teraz.
No właśnie, odkręć ją. Czekaj, czekaj.
Ustaw go na stopkach.
Trochę poczekaj, poczekaj. Dam go, na razie to dam na stopki. O. Będzie zabawa, będzie się działo.
O pierona, no jak ty go stawisz?
Nie wiem. Jezu.
Siły nie ma.
Żeby się tak nie kipnął czasem.
Kipnij się tam. Pierdzielisz.
Ja to tu będę nagrywał, o. Tutaj mamy odkręcone. O, zaraz podejdziemy i sprawdzimy, co my tu mamy. A może tu się jakieś kable popieprzyły?
No właśnie tutaj chcę...
A tu może woda dochodzić, czy nie może?
No właśnie nie powinien.
No a tam masz mokre.
No bo się wlało. To chyba.
Benzyna.
No benzyna.
Pokaż.
Benzyna.
Konsystencja nawet.
Patrzcie, widzicie, benzyna. Wiesz co ja bym ci powiedział? Żeby to odkręcić tą kopułkę na początek.
Kopułkę to trzeba będzie sprzęgło odkręcić.
No stary, to nie jest problem.
Mi się nie chce. Made in Czechosłowacja.
Czechosłowacja.
Czechosłowencja.
Włączyłeś benzynę? Nie.
Albo.
Jesteś idiotą.
Jestem nieprofesjonalny.
Widać. Tu mamy kopkę, może...
Ej, dawaj mi ten aparat nie przed głęboko, bo to tak trochę...
O, Bartek tutaj...
Nie myję zębów.
Tutaj sprawdzimy.
Nie no, żartuję.
O.
Czekaj, weź się to. A jakby tą elektrykę w ogóle odpiąć.
Jak odpiąć?
No kurna, to takie gówno te. O kurde, jak to się śrubka poluzowało, ja pierdzielę.
Która?
To gówno tutaj taka, o, przesuń się.
A no, widzę.
Przesuń się. Bo to może przez nie nie łapie, to no to.
O, wpadłem w dziura, patrzcie. Taka wielka dziura.
Gadasz jak narąbany. A co to takie dziwne jest? Co to takie dziwne jest? O kurde. Tu się coś rozdupiło. Patrz, to się spada i się załącza, ty.
No bo to chyba... Ty stary... Co ty się bawisz?
Nie wiem, co to jest, ale tutaj...
Pokaż, pokaż widzom. Jeżeli wiecie co to jest, napiszcie w komentarzu.
Nie wiem, to tutaj...
<clears throat> Ja ci mówię, zdejmij tą kopułkę.
To tutaj było do cholery i to nie działa. Czekaj, tutaj się gazu da, tu się hamulca da, tu się sprzęgło nie zasięgam.
Do czego?
Do sprzęgła.
Uwaga, idziemy nacisnąć sprzęgło. Jakby co, sprzęgło jest o tutaj. Lewa ta, czekajcie tylko się tutaj.
Gacie za.
Poczekajcie sobie tylko gacie zapnę, bo trochę tutaj nie fajnie mi, bo spodnie mam nisko.
<laughs> Tak się nosi kaflu, nie?
O. No.
No pierunie, jak tu mam to działać?
O Jezu! No pokaż może tu, jeżeli jest jakiś mechanik, proszony jest o napisanie w komentarzu, czemu nie odpala. A czekaj teraz.
No bo ja muszę do sąsiada po zboże nim jechać. Kurna, traktorem nie mogę jechać. Ale to się kurna kręci, pak jakby się kręci. Pak jakby się kręci, no. To teraz naciśnij to.
Czekaj. O czym się? No bo to jest...
Takie dziwne gówno. Patrz, że to...
Czekaj.
Bo to jest takie o, takie o, takie dub, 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 dub. Nie znam się na tym. Zbytnio.
Czekaj, późno mi teraz.
Czekaj, ale...
O, coś się zaparło. O!
Trzymaj tego aparatu.
Kuźwa moja głowa. Weź odkręć taką półka cała.
No jak, no to sprzęgło trzeba będzie odkręcić wszystko.
No, sprzęgło. To jest proste.
No ale mi się nie chce.
No, to żeby ci ten skuter się nie odpalił, wiesz? Patrz, o teraz ci dopompuję paliwa, żeby odpalił.
Kurde, jak to jest skuter, to jest motorower.
Jezu, co za zgrzyt i tyle, prosto mówiąc. Co, jedziemy! Czekajcie, przymontuję teraz kamerka, tak odpowiednio, tu fajnie, o.
Weź to girę.
O. Widać drogę. Czekajcie jeszcze.
Jak to wydupisz, to więcej nie postawiam. Będziesz bulił 400.
O, tak. Tu mamy licznik fajny, o, patrzcie, jak fajnie nagrywa.
Oczywiście zepsuty hamulec. Co? Minut? A ile ma? Styknie chyba.
Nie no, co ty.
Do 15 max.
A co, tylko tyle możesz przesłać?
Nie wiem. Ale na razie i tak nie prześlę, bo nie mam komputera.
No, jak widzicie, tutaj jestem ja. O. A tu jest Bartek. Ja właśnie naprawiamy skuter.
Jestem Mimek, idioto.
No stary, ten skuter ma jeszcze dzisiaj działać.
Dajemy druta. Motorower.
No ten szajs ma jeszcze dzisiaj działać. Po co to jest to?
To?
No.
Żeby odciekało paliwku.
A po co to jest?
No nie wiem, to się bagażnik nazywa chyba, wiesz, nie?
No nie wiem. Patrzcie, teraz będę jechał na tylnym kole. Będzie zabawa, będzie się działo.
Kurde mole, ja pierdzielę, no to jest takie gówno, że ja nie wiem, no <laughs> jak ja na tym jeździć? Jak ja sprzęgło odkręcę, to będę przesrany. Jak Michał przyjdzie, to może coś się uda. Ja nie wiem, nie?
Patrzcie, wciskam sprzęgło. Dajecie tu nogę tak, puszczacie sprzęgło. Teraz zmieniacie rękę na gaz i bum, bum, bum i dajecie ryndyn. Jedziecie tak teraz ryndyn. Patrzcie, jedziecie, widzicie? Jedziecie na przednim, na tylnym kole.
Kurde! Chcę to naprawić.
Widzicie? Jest nad ziemią.
Ja ci pokażę, jak się wybija koło, kurde.
Jest. Patrzcie.
Nie umiem, nie znam się na tym.
O. O. Tutaj, o i zobaczymy.
Na tych moich gumiolaczkach to się na pewno uda.
Czekajcie, wrzucimy. O, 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 jeszcze raz. Jeszcze raz, o, tutaj patrzcie, o, o, o. Wyrywamy go. Jest na tylnym kole, o i stąd.
O kurde, a tu mikiem zarył.
Ej, w dół idzie.